Tym razem mamy tutaj Grand Scenica. Tam, nie wiem, rok chyba 12. Z silnikiem 1.6 dCi. Jesteśmy w trakcie wymiany łańcucha rozrządu. Mamy już wyjętą pompę, zębatki, łańcuch, napinacz. Tak to wszystko tu leży. Ale chciałem pokazać coś z innej strony jakby. Jak ja przygotowuję powierzchnię do przyklejenia uszczelki, <clears throat> znaczy się miski tej pokrywy zaworów. Biorę sobie papierek. Tu najpierw mam zeskrobane nożykiem. Takim nożykiem mam sobie ułamane na pół. Zeskrobuję, a potem ładnie papierkiem. To jest jakaś setka. To jest tam, myślę, bez różnicy, czy setka, czy 120. Chodzi o to, żeby sobie ładnie wyszlifować pozostałości po kleju tym starym. To jest troszeczkę żmudna robota, bo no to trzeba całą tą powierzchnię wyczyścić. Oczywiście ja nie będę nakręcał całości, jak ja czyszczę, tylko chciałem pokazać, jak ktoś chce sobie sam, to może to uczynić. Tu jest aluminium, to tu już pójdzie lżej nawet, bo odlew żeliwny to jakby twardszy jest, gorzej z niego schodzi. A tu jak widzimy, do aluminium to jest nawet łatwiej. To ładnie trzeba wszystko ładnie zeszlifować. I wtedy jest nowy klej się nałoży. Oczywiście ja zrobię całą powierzchnię dookoła, nie będę tego nagrywał, ale tak to wygląda. Najpierw zeskrobać nożykiem, a potem papierkiem sobie setką można to zeszlifować. No dobra, to by było tyle.